Cartman! Szybko, nie mamy czasu do stracenia. Bierzemy Cartmana i lecimy. Mamy bardzo ważną misję, która może nam pomóc w rozwiązaniu zagadki, dlaczego od wieków trwa konflikt pomiędzy gangami Menelów. Dlaczego Menele nie mogą się zjednoczyć i przejąć wspólnie świata? O, to moja baza jest tutaj piękna. Kurde! A to jest też kolejny odcinek serii Bum Simulator. Witam serdecznie, jak się macie, tak? Oczywiście zapraszam tutaj na przedstawienie, jakie przygody dzisiaj będą nas czekać w tym mm, Bumsville, to się nazywa miasto. To w wolnym tłumaczeniu na język polski Menelowice. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G dwa A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. Ty, gówno! Dobra, gówno podniesione, ale nie, objadę sobie tą budowę, bo tam bardzo nieprzyjemnie się zawraca tym wózkiem i później jest problem. Czekaj, może tędy, tu, dobrze. Ejże! Panowie, co tutaj się dzieje do cholery? Co to ma być? Pyk, odbijam od podłogi. Dzięki, trzymaj się, Łajzo. My, Łajzy, musimy się trzymać razem. Walić tych robaków, meneli jednych. Ej, tutaj jest ta typiarka od gołębi. Zajrzymy tutaj może, co? Dzień dobry. Panie, co mogę kupić? Kostium króliczka chlebowego. Uzbrojony pod dziób. Odblokuj. A, to tutaj piórka są potrzebne. O kurde, czyli te piórka musimy zbierać, żeby tutaj różne jakby armory sobie za założyć. No ale niestety ja mam tylko dwa piórka, więc na nic mnie nie stać. <gasps> Baldachim naścienny, naucz się projektu. Oczywiście, że tak, takie coś w domu jak sobie postawię. Oj, wszystkie żule w okolicy będą mi zazdrościć. A tutaj co się znajduje? Dzień dobry. Uuu, whisky za siedem dolarów. Wódeczka za siedem dolarów. O, wino marki wino za pięć dolarów. No, chyba się pokuszę. Dziękuję bardzo, proszę pana. Żegnam. Do następnego.
To the intel provided by Doctor East, there should be ten cameras hidden around here. Let's take them out before we go in. Maybe we could use your explosive pigeons for that?
Jasne. Cyk.
One down, nine
Jedna kamera. Kolejna kamera. Kurde, ale ja questa robię. Może zapłacę im pięć dolarów i niech spadają, co? Dobra, opłacę, niech będzie. No, podejrzana sprawa, jakieś grube parkury tutaj uskuteczniane. Cyk. Gdzie te kamery? Tutaj. Dobra, tutaj. O, tutaj ukryta kamera. Jeszcze ostatnia została nam. No tak, tutaj. Cyk. Rozwalone. Nie, jeszcze jedna. Gdzie? Tutaj, ale wymyślili.
Time to move in!
Chodzimy do magazynu.
Get in line.
Podpierdzielić rzeczy dla doktorka.
This is the place.
Wow!
Miejsca eksperymentów na żulach, tylko nie to!
I remember that machine which messed us up was standing right here. However, it seems we're too late. They left and took most of the stuff with them. Let's look around. Maybe we can find some clues as to their new whereabouts.
Zobacz, tutaj transferowali świadomość żuli w te wózki z Lidla.
Hey, this is me!
O, trzeba to wszystko zbadać.
What the fuck is this? Were they holding people here?
Właśnie.
It looks like a sci-fi movie from the eighties.
Niby głupia gierka, symulator Menela, ale fabuła jest tutaj... Ja pierdzielę, co jest? Na szczurach też robili eksperymenty?
Animal testing? They sure live up to the Evil Way name.
Zdecydowanie. Będziemy musieli zjednoczyć wszystkie plemienia menelskie i zająć się tym, koniecznie. O, dzień dobry, witam. Dobra, bierz ten karton. Chyba, chyba karton ważniejszy. Tak mi się wydaje, że to jest budulec, a do końca nadal nie wiem, co jest, co można robić ze śmieciami. Prawdopodobnie w poprzednim odcinku mi napisaliście, ale tak się składa, że sobie nagrywam ten odcinek przed publikacją poprzedniego odcinka, który już pewnie widzieliście, więc zajęcie czasu przestrzeni po prostu, nie?
Hobo sign! I haven't seen or used those in years. It says this is a good place to camp at night.
Pradawny znak żuli, czyli prawdopodobnie jakiś pradawny żul zaczął współpracować z Evil Way i zaczął zaciągać tutaj innych meneli pod pretekstem dobrego noclegu i zaczęli na nich eksperymentować. O kurwa. Gruba sprawa, Cartman. Lepiej stąd spadajmy, bo coś czuję, że będzie tu przypał. Znajdź wskazówki, jeszcze więcej wskazówek, no dobra. Może te pradawne maszyny? Hmm, podejrzana sprawa, powiem szczerze, bo jeszcze powinienem dwie wskazówki znaleźć. Że ja tam, kurde, szczerze, tam nic nie widzę takiego, nie? Co bym mógł zbadać. Może to wszystko rzeczywiście. A może misja jest zbugowana, nie wiadomo. Albo po prostu jestem głupi.
Two thousand years later.
Ja jestem skonfundowany, nie? Co ja mam tutaj zrobić? Może gdzieś na ziemi coś leży. Ej, no ja nie wiem, o co chodzi. Czy to się zbugowało, czy... Ej, no nie ma opcji, że tutaj są dwie wskazówki. Nie ma takiej opcji. Może mi naprawdę się gra zgliczowała. Spróbujmy zapisać grę i ją wczytać, bo mam dziwne wrażenie, że coś tu się ewidentnie spierdoliło, albo jestem naprawdę, kurwa, tępy. <gasps> Tutaj! Jedna jest.
Why do I have to read it? Ah. Fine! As expected, trying to make a hybrid with non-organic matter resulted in the death of the subject. Remains dumped to the streets in accordance with the new Evil Way cost-saving policy. Hey, I think that's about me.
Sakra, ej, no jeszcze jedna wskazówka, gdzieś tutaj musi być. Pomina... O, to! To będzie to! Pewnie, że tak. Dobra, mamy to, jednak nie trzeba było wczytać. Po prostu jestem ślepy, okej?
I...
One capsule dehibernated during the weekend due to equipment failure after switching to cheaper parts in a Accordance with the new Evil Way cost-saving policy. Uh-huh. Capsules opened manually. Work suspended until test subjects are retrieved.
It seems that Evil Way was experimenting on more people than just us. However, the experiments escaped and Evil Way went hunting for them. If they're still out there, then maybe they can help us out. Also, this is the only lead we have right now, so we have to follow it. Let's see. One got free by accident and let the others out. It probably took some time before they defrosted, though. He didn't want to wait. It was too dangerous. So he escaped. However, he left a message on the wall for others to camp here at night. It probably means that we should come here at night. But why?
Aby kontynuować misję, wróć tutaj pomiędzy dwudziestą drugą. Tylko żeby nas nie porwali, bo jeszcze nas, kurde, znowu drugą połowę mózgu nam wytną i dopiero będzie. Gdzieś tutaj mamy meneli, którzy chcą chyba obskoczyć srogi w pierdol. Ej, pajac. Dobra, ja tam się do nich przejdę. Nie można za wiele od nich wymagać w końcu. O nie, jednak... No proszę. I w dupę! Pyk! O kurwa, wydupiłem chłopa w powietrze. Przepraszam! Kurwa, jak się zląkł. Dobra, no. Czego oni tutaj... <gasps> Improwizowany kominek! No pewnie, że tak. Dawaj mi to. Kominek w telewizorze? Rewelacja. O! <gasps> Jak to baza tych śmierdzieli. No zapraszam do tańca. Dobra, powiem szczerze. Walka z tymi śmierdzielami to istna łatwizna. Pierwsza fala. Pokonaj wszystkie fale robali, aby podbić tę bazę. Tak? Nie ma problemu. Cyk, lamusie! I kolejny, cyk! Ty, ale tutaj to chyba pokczam baza będzie, co? Ło! O kurde, ty, ten duży Euzebiusz tutaj jest. Dawaj go! Proszę was, jestem mistrzem gołębi.
Bug squashed! Great work, pal!
I know. Ej, fajnie, to ja chyba tutaj bym chciał mieć bazę. Kurde, no na, na dużo nam nie starczyło. Ale ja bym tutaj wybudował taki piękny ten. Ale to będziemy musieli tyle materiałów nazbierać. Dzień dobry, panie policjancie, witam, kłaniam się jak najbardziej, wszystko w najlepszym porządku, tak? A księciuniu złoty, może by tak, może by tutaj się ten dołożył do y, podarunku, prawda? O, proszę bardzo. Y, panie władzo, panie władzo!
Please leave this area before I lose my patience.
Policjant nie zna się na żartach, nie ma problemu. Niewydane punkty talentów, jasne. Maksymalne zdrowie, tak, kupię na razie to. I powoli już y, ostatni poziom myślę, że wydam na przetrwanie. Później już można się bawić w zasoby, ubezpieczenie. No, ja tutaj myślę, że będziemy mieli pokczampową postać. Potrzebujemy więcej doświadczenia oczywiście. Generalnie coś jest nie tak, bo... A, nie mogę w nic klikać. Tu, no jak widać, gierka ma też y, różne takie mankamenty, które sprawiają, że czasami coś się po prostu spierdoli. Dobra, wbijam tutaj. Dobra, lecimy z tym koksem. No jak to? Pomiędzy... O nie, przegapiłem do drugiej w nocy. I może zdążę, jak wczytam grę. Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Gdzie my w ogóle się znajdujemy? Tutaj się znajdujemy. To, to jest chyba Lombard, no nie? Sprawdzimy, co to jest R w ogóle na mapie. Witam, dzień dobry. Armata na butelki, dziesięć dolarów. No dobra, kupię, niech będzie. A nie masz jakichś innych schematów, byczku? Może w każdym Lombardzie jest co innego. Teraz tak, tu się przejdziemy. Następnie później tu i zobaczymy, czy on będzie miał jakąś recepturę. A, to jest jakaś misja od jakiegoś chłopa. Dobra, co masz dla mnie, byku?
I've been on a stroll for over an hour and I haven't heard a single car accident take place. How am I supposed to enjoy my walk when there's no satisfying sound of flesh colliding with steel? Could you make some accidents happen, perhaps? There might be a reward involved.
Rozumiem, rozumiem jak najbardziej. Mamy trzy minuty, żeby ten... Dobra, pyk. Kurde, bo na razie to gówno, policja mi tylko goni, a ja tutaj w ogóle wypadków nie. Chyba, żebym po, po rozjeżdżał ich może? Ej, nie wiem jak to zrobić. To chyba metoda na gołębia nie jest dobra. O kurde, ty, ona... Jak ona walić się chce ze mną? Nie, no to jest przerąbane, piętnaście sekund, nic nie zrobiłem. Ale gówno. Ty, tam jakie miejscówka na bazę, na supermarkecie. Genialna miejscówka, tylko nie wiem jak tam się dostać. Ty, no tutaj jest zajebista miejscówka, żałuję, że zmarnowałem karton. Boże, jaka to jest miejscówa, na, na dachu tego. Nie no, tutaj budujemy swoją główną bazę. Musi być jaki widok, kurwa. No idealne miejsce znalazłem. Panowie Menelowie, <laughs> a Cartman debil zablokował wejście. Nie, no to tylko pokazuje walory defensywne tego miejsca. Nie, tu będzie nasza główna baza, to jest postanowione. I znowu przegapiłem, kurde, godzinę na ten. Dobra, może po, pożebrzemy trochę, co? Damy tak, tutaj proszę bardzo. Tak, tak. Co, myśleliście, że penisa narysowałem? Ha! Na tym kanale taki infantylny humor, proszę was. To jest normalnie buzia uśmiechnięta, ponieważ ja chcę, aby ludzie mm, wywołali uśmiech na mojej twarzy.
Look like you're going to...
Dlatego też tutaj, prawda...
You can do better than that.
Y Ej! Dobra, to damy tak. Ucho, o, prawda? Tutaj całą twarz narysujemy. Tutaj ma trochę włosów, dziurki w uszach koniecznie. No i też kolczyk, proszę państwa. I tutaj wąs. A teraz?
This is perfect.
No, no od razu lepiej. Yy, dzień dobry, witam. Czy mogę prosić o grosika? Daj, daj grosika, kurde, księciuniu złoty. Yy, dzień dobry, proszę pani. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. O, dobra, burger się otworzył.
You look like...
Dzień dobry, witam. Ja y, mogę kupić...
Only use B.
Dobra, kurwa, sześć, strasznie drogo, ale w sumie nabiłem sobie. Ty, jakieś menele tutaj pilnują. O kurwa, chłop ze znakiem. Ty, walimy ich na łeb. Ty, opancerzony dziad. Jak poleciał chłop. O, mały stół, tak, to się bardzo przyda w naszej melinie. Jak najbardziej. No dobra, mamy projekty, kupiliśmy żarcie, odkryliśmy nowe technologie, znaleźliśmy perfekcyjną miejscówkę na bazę. No i nie do końca udało nam się fabułę do przodu popchnąć, bo nie mogę trafić w odpowiedni slot y, czasowy. Ale to się odwlecze, to nie uciecze. I to był kolejny odcinek serii Bum Simulator, przygody Marka Żula Potężnego, legendy pośród bezdomnych i meneli. Dziękuję pięknie, łapka w górę i do kolejnego y, odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć. Puu!